Surowo wzbronione, po pierwsze.
Tak jest, oczywiście.
I nie psy w kagańcu i smyczy, ale psy i koty.
I świnki morskie.
A ja jestem za tym, żeby w ogóle nie wyprowadzać.
No ale jak już mają, no męczą.
Jak się męczą się wtedy w bloku, no.
To w ogóle nie wyprowadzą.
Nie, nie wyprowadzać.
A co ze sypem?
To było moje zadanie, było moje.
Bo syp śmierdzi i pełno śmieci w sypie.
Przygotowałem niespodziankę. Mam rozwiązanie, zapraszam do sypu, zapraszam, zapraszam.
No zobaczmy.
Przepraszam, że tak idę, ale jeszcze chowam niespodziankę.
No.
Otóż panowie, prawda, że jest otwarte. O, przepraszam bardzo.
Oj, panie Maciej jest.
<laughs> Pan Maciejewski zawsze.
Przepraszam, bo to właśnie do tego prowadzi między innymi, więc ja...
Tak.
Panowie, przygotowałem, bo przecież pracowałem w biurze konstrukcyjnym, przygot...
No, jako portier.
Ale widziałem, co ci panowie konstruktorzy tam wyrabiają, prawda?
No i co, co pan, co pan?
To się nauczyłem. Panowie, oto mój pomysł. Czop, czop na syp.
A, chytre.
Ale to trzeba tam na góry.
A to po co ja tutaj mam, proszę pana, mocowanie specjalne, dwulinowe zapięcie, proszę pana, łańcuch, klucz jest u mnie, ja to prowadzę specjalnym ściegiem do góry, do mojego balkonu i stamtąd, proszę pana, jak ktoś przyjeżdża i chce zobaczyć, prawda, w środku czy coś, to wtedy odczopowuję.
To się od, od tego.
A jak nie
Ale trzeba, za,
Tylko wtedy.
przyjedzie?
To wtedy nie odczopowuję.
trzeba z góry też zaczopować, żeby nie wrzucali.
Ta.
I tylko ja się tym zajmuję, prawda, i nikogo nie ma. A jest jeden problem jeszcze, którego nie rozwiązałem, bo przecież to tałatajstwo stamtąd będzie wychodziło, to robactwo, wie pan?
Prusaki i te inne kararuchy.
A nie, nie, to ja mam na to już lekarstwo. Jest kolega taki też starszy, bardzo porządny człowiek, on był w kółku łowieckim i on będzie zabijał. No ale co myślicie o, trop, o czopie? Dobre to jest, co?
Dobre, dobre.
Dziękuję bardzo. Nad tym pracowałem, jeszcze to będę ulepszał.
Witam wszystkich. Telewizja osiedlowa Nasze Osiedle. Program specjalny dla dzieci, który poprowadzi wielki przyjaciel dzieci, pan Raca. Proszę bardzo.
Dzień dobry, dzieci. Program dla dzieci i młodzieży. Zabrania się jazdy na wrotkach po chodniku. Jazdy rowerem po chodniku. Jazdy na czymkolwiek po chodniku.
I na, i na szosie.
I na szosie. Na terenie osiedla dzieci mogą przebywać tylko w wyznaczonych przeze mnie terenach i placach zabaw. Kiedy zajęcia szkolne się nie odbywają, dzieciom na terenach tych placach zabaw wstęp jest wzbroniony.
I jeszcze kary dzieciom wymierzać może tylko Rada Osiedla.
Ewentualnie rodzice na polecenia Rady Osiedla.
Rady Osiedla. A teraz specjalnie dla dzieci piosenka. Pan Ścigacz, proszę bardzo.
Mężczyzna, choć wielki i mocny jak słoń, wnet zmięknie, gdy ujmie kobiety go dłoń. Jest gładki, jest piękny, na wszystkim się zna, a z głupim guzikiem kłopotów sto ma.
A.
Aha, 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 aha.
Aha. Aha.
Mężczyzno, mężczyzno, choć tyle masz lat, bez ciebie cóż wart, cóż wart byłby świat.
Brawo. Śpiewał pan Ścigacz i jeszcze może, panie Olku, pogoda.
Dobry wieczór państwu. Jutro będzie słońce. Słońce. Dobranoc.
Skąd pan wie?
Z przepowiedni.
Dziękujemy za uwagę.
Dobranoc.
Panie przewodniczący, panowie radni, pojawiły się głosy, że my tutaj dzieci dyskryminujemy. W związku z tym, żeby nie było nieprzyjemnych sytuacji, wydzieliłem plac zabaw dla dzieci.
A gdzie to jest?
To, to, to i tu do trawnika.
To ja myślę, że tutaj od trawnika to już nie wie pan, bo to zadepczą.
Dotąd.
Dotąd.
To dotąd zrobimy, tak, tak. To jest bardzo dobra uwaga. I teraz tak, żeby nie tylko bogaczy dzieci mogły się bawić, tylko biedne dzieci, ja ufundowałem z naszych pieniędzy spółdzielczych skakankę.
O, a to?
A co, no łańcuch, żeby nie ukradły.
Aha.
No to jak to na tym skakać?
No nie macie jeski, to ja mam wiedzieć w tym wieku, jak na tym skakać.
To ma siedemdziesiąt lat.
Tak jest!
One se poradzą, to są takie, wie pan, to już...
Tak.
To, to...
Spo,
Szatany, szatany to są.
A niech pan spróbuje.
No.
Nienawidzę tych dzieci.
No i można. A, panie Maciejewski, to jest pana stary dziad jednak jest.
A, bo to pan Maciejewski to ofiara.
Zostawmy to dzieciom, niech się bawią. W kolejnym programie naszej telewizji osiedlowej relacja na żywo z prac Rady, a konkretnie z przesłuchania osoby, która popełniła wykroczenie. W naszym studiu pani Maciejewska.
No to nie jest moja rodzina żadna.
No szczęśliwie właśnie przypadkowa zbieżność. Panie Olku, może pan powie naszym widzom i pani Maciejewskiej, jeśli nie wie, w jakiej sprawie tutaj została poproszona.
Proszę państwa, jak cały blok chyba już wie, pani Maciejewska nie domknęła dwa razy, dwa, powtarzam, razy windy na piątym piętrze. Przez co pozbawiła możliwości korzystania z tej windy innych mieszkańców. Czy pani się przyznaje do winy?
No tak, ale dzieci no szybko, bo siatka, ja nie bardzo zdążyłam, więcej nie będą na ciężko.
Ja się pytałem, czy...
Pani nie jest jedyną osobą, która siatkę nosi, prawda?
Ona się nie
Są osoby starsze, które noszą po dwie, po trzy i po sześć siatek. I mieszkają wyżej niż na pani zasmarkanym piątym piętrze.
A więc ja proponuję, żebyśmy już nie dyskutowali, tylko żeby pan przewodniczący wyznaczył karę.
Zostaje pani pozbawiona prawa korzystania z windy na cztery lata.
Ale mąż, mo, mo, mąż serce ma chore.
Mąż też, bo to jest jeden lokal.
Ty...
To może krócej nie będzie korzystał z windy. To musi być nauczka i żeby państwo też widzieli, że nie będziemy sobie robili liberum veto w naszym bloku.
A teraz może, żeby serce nie było chore, kolega przedstawi program gimnastyczny.
No. Proszę bardzo, panie Maciejewski.
Więc na początek to bym proponował, żeby wstać.
Dobrze.
Potem rozkraczamy nogi w ten sposób. A potem wymachy rąk.
Oj, panie Maciejewski.
trzysta najlepiej. Będę liczył. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście,
A my dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejne programy telewizji Nasze Osiedle.
Jeszcze bo Aleksander Ścigacz, jutro będzie yy, mrza.
czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
No, koledzy, jest, jest taka nieprzyjemna sprawa. Trzeba to jakoś załatwić, bo wpłynęła skarga.
Skarga na pewno.
Zaczęło się. <laughs>
Poradzimy sobie.
Tak.
No, to może, może pani tutaj do nas pozwoli.
O, dzień
Dzień dobry, jestem
Dzień dobry.
dobry, dobry.
Nowakowa.
To my wiemy.
Spod którego?
Dziewiętnastka.
Dziewiętnastego.
Ale jest regulamin, należy spytać spod którego.
No tak, jest regulamin.
Tak jakby pan nie bywał u pani Nowakowej.
Hmm. Kolego, spokojnie. No i co, co tam się takiego wydarzyło?
No więc zginął kot mi po prostu. Ktoś go zastrzelił.
To zginął czy zastrzelił?
Zastrzelił ktoś kot.
Zwłoki są?
Są.
To przecież trzeba usunąć, bo to się rozkłada.
Gorąco jest.
Na pewno właśnie.
A kto to, kto to zastrzelił tego kota? Aha.
Hmm.
No to dziękujemy pani.
Dziękujemy bardzo.
Rozpatrzymy skargę.
Znaczy,
No.
mnie się wydaje...
Cho, cho, chodź no tutaj. Kota zastrzeliłeś, tak?
Tak, zastrzeliłem, ale po pierwsze, miałem strzelać do karaluchów, tak? Kot nie był
No.
No to właśnie.
podpisany, że kot, tak? Było ciemno. Ja pożyczyłem noktowizor, nie widziałem. Dzień to co innego. Dzień to proszę bardzo, ja za każdym. O.
Oj, panie Maciejewski, z panem to naprawdę sto pociech.
<laughs> Panie jest.
Niech pan pójdzie do domu, się zabandażuje.
Oj, ten Maciejewski, no.
No to jednego kota mniej.
Nie, tak jest.
dwieście dziewięćdziesiąt osiem, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta, trzysta jeden,
Panie Maciejewski, pan skończy te idiotyzmy, nie jesteśmy na wizji, co pan tu wymachuje. Teraz oświadczenie będę składał. <clears throat>
Uwaga.
Drodzy Państwo, w dzisiejszym naszym spotkaniu chciałem y, pewne oświadczenie wygłosić, ponieważ w związku z Państwa reakcją na pewne działania Rady e, chciałbym jasno i otwarcie powiedzieć, że chyba nie jest dla nikogo tajemnicą, że byłem zmuszony z uwagi na wybór przez Państwa takiego, a nie innego składu pracować z ludźmi, nazwijmy to łagodnie, niepełnosprawnymi umysłowo i ciężko mi było doprowadzić do takiego porządku, jakim wspólnie marzymy. Włożyłem w to wiele pracy, serca i zdrowia, ale niestety jeden człowiek nie jest w stanie pociągnąć tego wszystkiego. Mimo że Państwo dużo robili, żeby mi pomóc.
Ja chciałem powiedzieć tutaj, że co prawda ja nie byłem w wojsku, bo nie chcieli mnie ze względów politycznych, to ja po prostu wykonywałem rozkazy pana Chochli, <laughs> prawda?
Rozkazy, rozkazy wykonał.
Ja tam nie byłem żadnym świadkiem, proszę pana, jak pan wykonywał.
No właśnie, nie wykonał. A pan Olek zresztą też nie orzeł, no ale cóż, no, w takim składzie przyszło mi, mi pracować.
Panie Aleksandrze, no chwileczkę, może pan powie wreszcie to, co pan miał powiedzieć
Nie orzeł, ale i nie chochla.
Opowiem.
właśnie.
Proszę państwa, pracowałem pod rozkazami debila pana Chochli.
I co było z tym alkoholem? Niech pan powie.
I dwa razy pan Chochla mnie zabrał na wódkę, chociaż ja nie chciałem iść.
Miał imieniny i prosił, żebym przyszedł do niego na małą, mały poczęstunek.
Ja nie mam imienin, proszę pana.
A kiedy są Aleksandra imieniny? Kiedy są Aleksandra imieniny?
Ja nie chodzę z kalendarzem, jak mnie zaprosił, to przyszedłem.
Jakiś dowód.
Skoro tak,
Ja pana nigdy nie zapraszałem
Co pan ma do
skoro,
wara, proszę pana.
powiedzenia?
skoro tak, to może ja też powiem, co mam do powiedzenia.
Może pan niech jednak uważa, dobrze?
Że jedyne sensowne rzeczy to ja tu robiłem, bo byłem od gimnastyki, a wiadomo, wiadomo,
A od czego innego pan może być?
I wszystkie dzieci garba mają po tej pana gimnastyce.
że w zdrowym ciele zdrowy duch. W zdrowym ciele zdrowy duch.
Wymóżdżony kompletnie inwalida. I bardzo proszę państwa, może pan sobie swoje mieszkanie telewizyjne, wie pan...
Proszę pana, chętnie, chętnie, chętnie.
A chyba pan jednak siedzi w pana Racy mieszkaniu, prawda?
Proszę pana, to z chleba zrobiłem parę lat temu, proszę pana.
To jest, proszę, to niech pan to zje. Pana Racy.
I proszę wyjść z mojego do domu, proszę wyjść w tej chwili.
To nie jest pana dom, bo to jest nasz dom osiedlowy.
Bo tu jest sama nas jest trzech.
To jest moja laska, ja panu pożyczyłem.
Proszę wyjść stąd.
Ale niech pan się uspokoi.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Będziemy oczywiście przekazywać państwu.
Starzec, przeszedły starzec. Widział pan, panie Raca? To chochla. Zobaczyli państwo bajkę.
Tak. E, zamyśliłem się, bo wydaje mi się nieprawdopodobne, aby gdziekolwiek mogło to wydarzyć się naprawdę w naszym kraju. Ot po prostu, co się może zdarzyć, kiedy pewne osoby otrzymują władzę na niskich szczeblach i jakie to skutki może spowodować.
Ale dobrze, że powiedziałeś na niskich.
Żegnamy się z Państwem spokojnie, bo wiemy, że ani nas, ani was coś takiego nie spotka.
Nigdy. Do widzenia.
How do you do? The things that you do, no one I know could ever keep With you, how do you do? Did it ever make sense to you to say bye, bye, bye?
I see you in that chair with perfect skin. Well, how have you been, baby? Living in sin. Hey, I gotta know. Did you say hello? How do you do?
How do you do?